Więc się schwytałem, klejnocie niebiański. Cóż, daj mi teraz skonać, gdyż dość długo żyłem. Oto cel mych pragnień, o cóż za błogosławiona godzina.
O słodki Sir Johnie!
Pani Ford, nie umiem kłamać, nie umiem paplać. Pani Ford, będę teraz grzeszył pragnieniem. Pragnąłbym, aby mąż twój nie żył. Uczyniłbym cię mą panią.
Ja twą panią, Sir Johnie, byłabym panią godną politowania.
Niechaj dwór francuski ukaże mi taką drugą. Dostrzegam oko twoje, piękny łuk twego czoła, uczesanie wyniosłe lub inne modne w Wenecji.
Zwykły koczek, panie. Nic innego nie przystoi memu czołu. A on także jest zbytkiem.
Jesteś tyranką, mówiąc tak. Byłabyś z ciebie niedościgniona dama dworska. A pewny ruch twej stopy wprawiałby doskonałe kołysanie półkolistą sukni na fiszbinach. Widzę, kim byłabyś, gdyby fortuna, a nie natura, była twym przyjacielem.
Och, panie, jak możesz tak mówić?
Nie chcesz wierzyć, że coś takiego jest w tobie? Uwierz, że zawierasz w sobie coś niezwykłego. Daj spokój, nie umiem kłamać i gadać, że jesteś tym czy tamtym. Kocham ciebie, nikogo prócz ciebie.
Lękam się, że kochasz panią Page.
Mogłabyś równie dobrze rzec, że kocham przechadzki przed bramą więzienną.
Ach, jedyne niebo wie, jak bardzo cię kocham. A ty sam odkryjesz to pewnego dnia.
Nie odmieniaj swych myśli, a zasłużę.
Pani Ford! Pani Ford! Pani Page stoi pod drzwiami. Dziko rozgląda się za panią i panem.
Nie może mnie ujrzeć.
I mnie także.
Uciekajmy!